Ej, co jest grane? Piotro wywalił się? Ktoś go wyrzucił? Kulka za niego wszedł. A to nie, no gdzie, no wywalił nam chłopa. I za mnie ktoś musi być. Klama za mną nie gra. Musi ktoś inny, inny za mną grać. Ten McQueen za mną idzie. McQueen za mną gra. Klama, dawaj na środek. O, świetnie. A kto był na lewej? Piotro? Nie pamiętam, który to był McQueen. On dobrze grał, dobrze grał. Piotro, dobra, lecimy. Potem będą roszady. Ale widzicie, przed samym meczem, gdzie przychodzą piłkarze? Do mnie. Dowiedzieć się czegoś. Zobaczyć. Spytać. A może Filip, a może tak, Filip, a może, a, a myślisz o tym tak? Wiesz, o co chodzi? Nie, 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 nie pierdolę głupot, no. Macie fakty, suche fakty. No kto był kurwa w Kanał Plusie? Kto był w Kanał Plusie przy bocznej linii koło Lewandowskiego? Kurwa! Który streamer, który gra w FIFA był? Nie było żadnego. Więc proszę, naprawdę z szacunkiem do was, ale nie pierdolcie głupot, ja się znam na piłce nożnej. Stary, ja się na tym znam. Jak mówię ci, że ma być środek, jak, mam, jak mówię ci, że każda piłka leci na cappuccino, to mi się słuchaj, no. Po prostu, no. Ja, ja nie chcę po prostu tutaj się wywyższać, po prostu, no, sprawa jest krót, krótka, no. No, wracając, więc ee, no jakieś doświadczenie w tej piłce mam, nie? Patrzę na tą grę, inaczej do ja jestem romantycznym, że tak powiem, trenerem. Nie matematyczno-technicznym, że tu prawa, lewa, romantyczny, romantyczny trener. Spokojnie, kulka, chodzi raczej taką boiskową uczciwość. Teraz już wiemy, że ktoś jest zmiennikiem, nie? I można teraz się pośmiać, że ktoś sobą zagra, to sobie siądzie na ławce. A tak to tak z partyzanta wskoczyłeś, o to mi chodzi. Chodzi o taką już, wiesz, boiskową uczciwość. Zagrasz, jasne, nie ma problemu, tylko że wypierdolimy, żeby ktoś wypierdalany miał tego świadomość, że to się za chwilę stanie. Na spokojnie. Ja i tak gram dzisiaj cały dzień, jest dopiero dwunasta. Ja normalnie wstałem o której? O dziewiątej już byłem na kąpie, ty. Przed dziewiątą się obudziłem. Ile max może grać? Nie ma no liczby, no ty wiesz, że to wszystko jest takie ulotne. Mecz do piętnastej, to dwie i pół godziny gra Klisi. Będziemy go tutaj e, dopingować, a kto wie, może go zmotywuje, poproszę go i zagra po prostu z nami w, w drużynie tutaj, że będzie grał na środku. Zobaczymy, jak gra w FIFA, nie? Wiadomo, to nie przekłada się prawdziwa gra na grę w FIFA i na odwrót. Nie ma takiej zasady, ale może jakoś w stopniu ułatwić, nie? Nie wiem, czy piłkarze lepiej grają w FIFA, albo fifacze lepiej grają w piłkę, ale no myślę, że Snax, y, chociaż nie, nie, umni- nie ubliży, nie umniejszam mu, ale Snax chyba dobrze nie strzela za K czterdzieści siedem, a w grze gra dobrze tym, nie? Więc nie wiem, czy to się tak przekłada, jeden do jeden. No, jak coś, to mnie uprzedźcie i mi wytłumaczcie. Może tak jest. Klisz i Montes pomocy, ale byłby jaja, no. Dobra, jedziemy kolejny mecz, F C Duisburg. Druga liga, yy, mamy szansę no, być w pierwszej lidze, widzowie. Mamy szansę, tak już be, bez jaj. Mamy serio szansę. Ale jak widzicie, coraz ciężsi, ciężsi są rywale i też yy, no te mecze nie są aż tak widowiskowe, no bo się gra do jeden zero i czasem się męczysz z graczem, który dobrze broni. Jedziemy. Ładna gra ciałem. Ale nie zatrzymali. No ci rywale, wow, obiegówki już wapierdalają. To może być ciężko. Nie gramy takimi długich piłek, na spokojnie. Do najbliższego partnera z drużyny.
Wiem, co chciałeś zrobić, ale mnie zatrzymał, wiesz? Oj, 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 oj. Szkoda. Było blisko, fajne rozpoczęcie meczu. Przeskoczył nad rywalem, sprytnie. Dobrze obrona. No, tu już lepiej grają. Klepeczka, klepeczka. Charakterystyka naszej drużyny, czyli ciągłe wrzutki, jest trzymana cały czas ta charakterystyka. Wypuść. Zablokował mnie, pierdolony Dobi. Dobra akcja, super dośrodkowanie. A, to on wrzuca. Gol! Odrobić, stracić! Odrobić, stracić! Wychodzić na prowadzenie, świetnie! Kurde, Molek. J fucking B! Na zawsze w moim sercu. To dla was, panowie, świetna akcja. Pięknie, cappuccino, kurwa. Się nawet trochę zdziwiłem, że to weszło, nie? Serio. Zawsze coś pierdoli ten gość, dlatego nie krzyczałem nic. Cappuccino z bramką. Czy warto dośrodkowywać na tego niskiego zawodnika, bo ta piłka może gdzieś tam spaść. Wiadomo, to jest dziesięć wrzutek, jedna wejdzie, ale na tym to polega. Kreujesz sytuację, one się w końcu spełnią. Wróćmy się, mamy dwa zero, może pomęczymy ich trochę w ataku. Żeby nie mieli tam przestrzeni.
Rafał przesyła dwadzieścia pięć złotych. Witam Papcio. Jakie ciekawe pajna dziś masz, oby cię ta fifka nie zniechęcila do dzisiejszego dnia.
Jedziemy, ej!
Ja sobie do śniadanka właśnie twojego live oglądam. Pozdrawiam i miłej niedzieli.
Ale ziemią mogłeś, ziemią, kurwa, takiego szczura zapierdolić! Dziękuję, Rafał, no ale widzisz, kurwa, no to trenujesz z nimi dzień w dzień, a on, kurwa, ci górę daje. I drabinę mi jeszcze rzuć, kurwa, jak będziesz dośrodkowywał. Skurwysyn. To nie był mu faul, faul. Ale dobrze, dobra, nic się nie stało, przepraszam, uniosłem się. Wybić. Dawaj. No.
Patrz, tak się gra! Takie musisz piły, kurwa, adresować, szczury! Śmierdzące szczury, kurwa, z klatki schodowej. O to chodzi. Dobry szczurek, co widzowie? Nie pierdolta. Bo siadek ten y, Coco Jumbo. Nie no, dobrze poleciało, fajnie podanie poszło. Nice try. Nice try, nice try. Przepraszam, przepraszam, ale ja musiałem dojść do tego podania, przepraszam, nie wyzywajcie. Bo to inaczej mi wyglądało, wiesz. Zablokowałem. Kurde, Molek, no. Bo ciężko było dojść do tego, wiecie, skierować to uderzenie. Co tam? Hejterzy, halo? Halo, hejterzy, gdzie wy jesteście? A, zostaliście z tym gościem, co go ominąłem przed chwilą z wodem. Zapomniałem. Dobra, jedziemy. To dla kibiców oczywiście, dla fanów. Wiem, że tu nie ma hejterów, to są sami fani. A ci, co wyzywają, najbardziej nas kochają. Są dobre mordzie. Jedziemy z tym. Mamy dwa zero, mocne dwa zero. Yy... No i jest szansa, kurczę, naprawdę fajnie się zaprezentować. Ale łatwość, Cappuccino, jaki on ma luz! Nie, nie, nie wiem, czy ten Cappuccino nie jest ujarany teraz, bo jest tak wyluzowany. Jak szef! Jak szef! Tak jest! I to jest najlepsze, oni schodzą z Orlika. Tak jest! Niesamowite. Nie, to było... Nie, nie, co, nie, nie widzicie takich malutkich ruchów? Ten iś, nóżka, kołowrotek i podanko? Jedziemy z tym dalej. Jedziemy z tym dalej. Do pierwszej ligi awans potrzebujemy trzech zwycięstw. Tak jest, trzech zwycięstw. A zostało sześć meczy. Zwycięskiego składu się nie zmienia. Gramy, jedziemy, super, super, kurde molek. Ci kręcę, dziwnie się tak dowodzi taką drużyną. Wczoraj J K B wygrywa, teraz tutaj mamy awans prawie do pierwszej ligi w FIFA. Nie wiem, czy się, ja, czy ja się odnajdę w tym nowym środowisku, w tej nowej materii. Czy będzie dzisiaj G T A? Może będzie, może będzie właśnie, właśnie taka kontynuacja piłkowych, piłkarskich przygód Logana i przenosimy je na G T A R P. I wiesz, gramy chwilę w R P, a potem, dobra panowie, ja mam trening, muszę lecieć. Czemu jest tylko jedna chujowa nagroda? No dopiero sponsorzy od września wchodzą, wrzesień, październik. Może będą lepsze nagrody za punkty kanału. Ej, Nugowy ma tego, e, mistrza. Orszul zdecydowanie e, po dwadzieścia trzy gramy. Tak naprawdę. Tutaj mało ludzi już gra w tą fifę. Ej, co jest grane? Prawdziwa zabawa zacznie się właśnie na dwadzieścia trzy, kiedy wszyscy zaczną w to grać. Będą odkrywać tam, pewnie jakaś mechanika zostanie leciutko zmieniona, ale raczej to będzie ta sama FIFA, nie oszukujmy się. Ale zawsze jest ta nowa meta, nie? Albo krótkie podanie, strzały z dystansu, bliskie strzały, kiwki, nie kiwki, no. I będą ludzie to rozkminiać i to będzie fajny etap, bo na pewno no, ja będę grał w to futa, ale głównie chcę się skupić na tym trybie roleplayingowo, sobie pociupać e, właśnie z chłopakami, no i grać te ligi, może będą właśnie, pojawią się jakieś ligi spoza Fify, czyli na przykład, wiecie, ktoś robi ligę polską, jakiś drużyn i my się tam zapiszemy, będziemy sobie grać takie poważne mecze. Na to się na pewno nastawiam i chcę właśnie robić taką historię Logana Cappuccino, że tworzymy go, tam ma, ma być sto leveli do wbicia, robimy te meczyki, a w międzyczasie pewnie jakieś R P i inne gierki. Więc na FIFA jest, no takiego planu dawno na FIFA nie było, bo wiadomo, FIFA Ultimate jest to super sprawa, no ale wiesz, jesteś sam na siebie zdecydowany, a tu masz ten motyw kooper- kooperacji z jedenastoma, dziesięcioma graczami naraz, no super sprawa, R P, wywiady będą tutaj robione z tymi graczami, kto wie, może narodzi się tu jakiś streamer, który będzie zajebiście grał w tą FIFA z nami. No, jest dużo, dużo opcji. E, jak B F C kontra We End Vulnerable. Vulnerable? Co to znaczy vulnerable? To lecimy. Kolejny mecz, kolejna robota do zrobienia. Cappuccino się nie może odnaleźć. Czekam na jakiś mały przechwyt, żeby urwać się. I go dostał. Wypuszcza kolegę z drużyny. I sam bardziej przesuwam się w środek, tak? Skoro skrzydło już uruchomiłem, no to po co mam tam biec? Bardziej w środek, ale raczej nie podłączam się, bo to będzie bramka. Powinna być. Super. Fajna bramka, ale pamiętajcie, spokój. Spokój to jest najważniejsza cecha zwycięzcy. Dobre otwarcie, Cappuccino rozciągnął. Ja też patrzę, wi wi wiadomo, wy jesteście kibicami, widzicie, widzicie bramki, tak? Taki średni kibic widzi tylko pole karne, ale smakosz futbolu, tak? Ktoś, kto się delektuje tym wszystkim, już widzi rozprowadzenie piłki od bramkarza, obrońcy, zachowania, ruch bioder, ciało, kurwa. Piszczek, przejęcie, rozciągnięcie do Mopito, ten do Logana Cappuccino. A E rozcięty, ale przejęcie, jednak szczęśliwie utrzymują się przy futbolówce. Cappuccino na pewno agresywnie atakowany za każdym razem, w każdym praktycznie meczu. Zejście do środka. Szuka sobie pozycji Cappuccino. I chyba ją będzie miał, ale jednak warunki fizyczne na niekorzyść naszego rudego przyjaciela. Mamy spalony. Szczur! Małpito jeden zero, asysta Logana Cappuccino, brawo! Tak jest, L O G, tak jest! Tak jest, pracuj, pracuj na to, wyniki same przyjdą. Tylko ciężko pracuj na boisku. Fajnie, teraz użyłem tego podania dwa razy kwadrat. To jest taka wrzutka niższa, dynamiczna, łatwa do ścięcia, ale chyba pewniejsza niż ta zwykła.
Wicu przesyła dziesięć złotych. J K B ostatnio z sukcesami, aż się odechciewa oglądać, gdzie nasze tradycyjne wartości nieudaczność i porażka.
Dziękuję. E, no. Wiem, odjebało nam, odjebało nam, ale mam nadzieję, że wrócimy. No, na wrzesień, październik przyko- przygotowuję serię porażek. Nie wiem, może nawet Peltu się zesra na streamie przypadkowo. Coś odjebiemy, na pewno. To niedługo, mi też się to nie podobać zaczyna. No, że tak powiem, o, nie podobać.
Coś wymyślimy, coś wymyślimy, żeby upaść.
A reminder that the stadium is a family-friendly environment and only soft drinks can be taken down to your seats.
Dobra, Małpito. David, rozciągnięcie. Linia obrony świetnie skondensowana.
Thank you for your cooperation.
Jaszczur, co za podanie. Cappuccino się urywał, ale nie został wykorzystany. Chociaż na pewno nie w tym meczu. Ojej! Wraca Cappuccino. Świetnie, jestem na boku. No i to była chujowa wrzutka. Widzicie, one się różnią. Ta leci tak, kurwa, cztery sekundy masz wrażenie. Leci, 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 a tamta jest BAM! Tylko to pozycja, nie? Pozycja nie taka. Rozciągnięcie gry, ładne wejście Jinky P, Jinky P, strzał z dystansu Nandamura. Manda Manda, znaczy się, Manda Manda. Świetne przejęcie futbolówki. Lepkie rękawice bramkarskie ułatwiły tylko utrzymanie futbolówki w rękach, ale mam przejęcie jaja, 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 ale jaja to ma na brodzie, bo nasi zawodnicy właśnie po nim się ostro przejechali. Mamy wyjście z kontrą. Cappuccino mocno pod pachą! Gol, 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 golazo! Forza Cappuccino, forza J K B! Tak jest, to dla moich widzów! Brawo! Tak jest, brawo, kurwa! Mua! Super, super, kurwa! Jazda Cappuccino! Brawo, dobre zagranie. Wyczekane, Mopito, Tadinho, super. Gramy. Mocny wślizg. Sej Maxim. Rozciągnięcie. Szczupak Mohameda. Jakub. Jakub do Jinky P. Jinky P. Przerzutka do Jaja. O, ależ obrona. Pięknie, brawo. No teraz trzeba... Aj, odpowiedź, odpowiedź, Mohamed. Strzał z głową. Joseph Mohamed. trzy jeden. To też informuję, żeby drużyna J K B nie rozluźniała się. Świetnie, no to jest to, taka mądro, mądrość. Dobić. Czy odrobić. Kurwa mać! I'm sorry. Ale sytuacja. Spacja po hamulcach, wiesz o co chodzi. No, Cappuccino spierdolił. Cappuccino spierdolił. trzy jeden, niebezpieczne trzy jeden.
Nie! Kurwa! Dobrze, niezła próba, niestety trzy dwa. No nie przegrywamy jeszcze, ale widzicie, szybko straciliśmy bramki. No i próbowałem. Kiepskie dośrodkowanie. No, mi nie zrzędły. Na pewno mi nie zrzędły. Oj, Tadinho! Rozregu- rozregulowany celownik naszego środkowego ofensywnego pomocnika. To niedobra informacja na drugą połowę, ale pamiętajmy, J K B dalej prowadzi, mamy, z-, mamy prowadzenie. Z tym, że no jak daliśmy sobie już dwie bramki spakować, to jest taka jasna, klarowna informacja, że trzecia właśnie może jechać. Odrobić! Beznadziejne wybicie! Mandana ratuje, ale kurwa jego mać. Wrzutka w pole karne. No i pierwsza połowa z pod znakiem zapytania, powiedziałbym. To jest takie trzy dwa, prowadzisz, ale nie cieszysz się. Nie cieszysz się. I miny kibiców też to yy, pokazują. Że to panowie, daliśmy sobie wpakować dwie bramki, zrobić sobie z fajnego meczu, z fajnego luźnego meczu, gdzie powinno się grać luźną gałę przed polem swoim, nawet przed twoim, na pewno nawet w połowie boiska, o. Przed polem karnym własnym nawet. Luźna gała, to teraz zrobił się no kapuśniak, kwaśny kapuśniak. No. I będziemy z tym teraz jechać czterdzieści pięć minut, z takim meczem. McQueen. Odrobić. Kurwa. Nie! Ta piłka była do przejęcia. Świetna obrona. Nice! Małpito. cztery dwa. Super robota. Młodszy brat y, Logana Cappuccino. Znaleziony... Zresztą na Orliku go wynaleźliśmy. Dobra, teraz spokój, spokój. My mamy awans do pierwszej ligi, panowie, ja mam streama. Nie róbmy sobie już jaj. Brzydki futbol, ale zwycięski futbol. Grajmy to. Cappuccino!
Ej, stary, metr sześćdziesiąt, y, wygrywam pojedynek główkowy. No to co to może być za zawodnik?
Miłej niedzieli Paris, powodzenia na boisku, mam nadzieję, że będziesz trwał wieczenie. Pozdrowienia z Nowej Huty.
Ale się obrócił. Dziękuję serdecznie, Saito, za trzy dolarki. Przepraszam, kiwałem się, bo tu czytałem donate'a. No ale wy też nie lepsi, no. Cappuccino był na górze. Nie, przepraszam, nie powinien tak gadać, to było chujowe. Zjebałem. Zmęczony. Dobry pomysł, ale zmęczony. Wow, nieźle, Nakamura. Super! Na pamięć już tutaj do, do boku. Cappuccino to ma już. That's your Kremlin boy! Faul. No, ciekawe, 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 ciekawe. Nice? Nice try. Ważne, że próba. To karny, zawsze krzyczy się karny. Zawsze jak twój zawodnik pada w polu karnym, nawet jak kurwa sam się tam położył, to i tak krzyczysz karny. Zawsze na sędziego, na sędzium, na sędzinie to można wymusić jakieś, wiesz. No już zaczął taniec, już zaczął tańczyć. Ale go zablokowali. No fizycznie grają, powiesz, kurwy. Świetnie. Cyrkowicz. To jest też taki dribbling pod utrzymanie, nie? Dobra, rozciągnięcie do Cappuccino. Oddam do McQueena. Oddam to. Tak, pograjmy teraz. Potrenujmy sobie takie właśnie granie. Spokojny mecz, spokojnie. Teraz widzieć dobrze. Ostro, będzie chyba żółć. Ładne wybicie. Wypuszczaj. Świetnie.
Dobrze. Może do Lego Gana? Ładna próba. Akurat jeszcze... Świetnie, poprzeczka! Akurat po tym meczyku szybki posiłek, więc będzie takie dziewięć dziesięć minutek przerwy i jedziemy dalej. Naładujemy baterię, żeby do dwudziestej móc grać. Znaczy oczywiście będziemy grać dłużej, ale żeby bez posiłków i bez przerw grać. cztery dwa, no nie róbmy sobie też kiczu na koniec. Dowieźmy to. Super, super. Bardzo dobrze. Dowieziemy sobie to. I, i jeszcze dwa mecze mamy do zwyciężenia. No i prawdopodobnie pierwsza liga, no nie chcę zapeszać. McQueen. Przyjęcie futbolówki. Logan Cappuccino rozciągnie się do środka. Mamy to, super! Otwierająca akcja Saint Maxim, dobicie Mopito. Gol! pięć dwa, tu się już nic nie może złego wydarzyć. To się już nic złego nie może wydarzyć. Ale jednak mogło, bo jest spalony, kurwa. Ale cztery dwa, cztery dwa, no. Nie hukną nam dwóch bramek. Wcisnął się tutaj, uwaga. Odrobić. Nie zawinął. Mądre rozciągnięcie. Wiemy to doliczone i mamy kontrę. Mopito. Daleki cross na Cappuccino. To może skończyć się niefenomenalną bramką na zamknięcie dnia. Jednak nie. Mamy to. Świetnie. Super. Ciężki mecz, a chyba... A, nie było, nie było aż tak łatwo. Mieli tam jakieś podejście bramkowe. Bramka i asysta.